Hopie, co żeś ty dobrego narobił, a nie, ja specjalnie, co żeś ty narobił, jeszcze zalotną.
Nie chciałem go zasłonić.
Ja wiem, było szybko, ja wiem, no to się dzieje.
No na pierwszym czas na czas przejechaliśmy, przelecieliśmy przez metę w sumie bez hamowania.
No.
Myśleliśmy, że, że tam się uda. Później zahamować, ale się nie udało niestety. Ale jak...
Znaczy nie są to poważne straty, umówmy się, ale no szkoda, mimo wszystko szkoda.
Nie. Znaczy z tyłu są bardziej, koło jest, leży. Trochę nam przesunęło koło.
Trochę?
No i szybko już nie pojedziemy. Trochę, no bo już...
To nie jest trochę, to jest mocno. <laughs>
No. Także jedziemy sobie tak, żeby do mety dojechać. Nie będziemy już tam walczyć z chłopakami, bo...
No właśnie, no ale punktacja tam ucierpi, jak myślisz?
Nie, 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 nie.
Jest bezpiecznie? No to, to, no, no to właśnie, to jest najważniejsze.
Tak, żeby tylko dojechać trzeba.
No ale szkoda, bo taki fajny, kultowy odcinek pod domem.
No szkoda bardzo, szkoda. No ale jak to mówią, to rally, nie?
No, coś w tym jest. Wiesz, bo ja tu wspominam, bo tak wiesz, śledzę i relacje, i głosy w tłumie i tak naprawdę mocne wsparcie ze strony kibiców w twoją stronę jest.
Tak, no od początku sezonu w sumie rodzinka i, i przyjaciele, znajomi z nami jeżdżą. Nawet z daleka przyjeżdżają.
Wiesz, że ty już jesteś okrzyknięty adrenalin, Adrenalina Rally Team?
A cieszę się.
<laughs> To ja się cieszę, bo to moją barwę wozi, w ogóle bardzo dziękuję. Ale faktycznie wsparcie jest.
Ja
Nawet z, gdzieś chyba z Turcji? Albo skądś gdzieś z zagranicy, może z Anglii, z Anglii, tak, tak.
z Anglii, może, może z Anglii. Mhm.
Bo z Turcji też ktoś pisał.
Pewnie, pewnie siostra się nazywa.
Być może, no. Także naprawdę masz duże wsparcie, jeżeli chodzi o zaplecze jakby takie, wiesz, prywatne.
Tak, no tak jak mówiłem, cieszę się bardzo, bo naprawdę dużo kibiców za nami jeździ. Niestety koniec sezonu, ale może się uda jeszcze Strzyński pojechać, jak, jak za tydzień, za dwa tygodnie chyba nawet jest. Jak się uda zrobić, to pojedziemy jeszcze ten ostatni.
Mhm. A Wiking?
Wiking chyba nie, bo dla mnie, powiem Ci, za dużo kilometrów jest troszkę. sto kilometrów, nie mam takiego, wiesz, zaplecza, nie mam za, za dużo części zapasowych serwisu, także chyba sobie odpuszczę, może w przyszłym roku.
To trzymam mocno kciuki w takim razie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.